Cześć, mam na imię Anastazja. Studiuję zarządzanie firmą. Wybrałam Polskę dlatego, że zawsze chciałam mieć europejskie wykształcenie i Polska jest krajem bardzo otwartym dla obcokrajowców.
Jestem Żenia, przyjechałem z Charkowa, studiuję grafikę i multimedia. Dzięki praktykom na uczelni znalazłem pracę w studiu grafiki, gdzie mogę rozwijać swoją pasję.
Cześć, jestem Antonina Pawliuk i mieszkam już w Bydgoszczy od 2017 roku. Przyjechałam na studia na turystykę międzynarodową. Zanim przyjechałam do Bydgoszczy z Kijowa, tam studiowałam. Wykładowcy Wyższej Szkoły Gospodarki zupełnie inni. Oni bardziej otwarci, idą na kontakt i cieszę się, że zawsze mogli ci czymś pomóc, coś poradzić.
Praktykuję jogę, która pomaga mi zrelaksować i zacząć dzień w dobrym duchu. Tu bez problemu łączę studia z pracą i mam czas nawet na pasję.
Restauracja, którą otworzyłam, nazywa się Kuchnia Świata i właśnie do tego jest powiązana z moimi podróżami, że w każdej miejscowości, w każdym lokalu łapałam coś dla siebie, co mi się podoba i chciałam to pojednać po prostu w jednej restauracji i otworzyć ją tu w Bydgoszczy.
Wykorzystanie najnowszych technologii druku oraz profesjonalny sprzęt, zaplecze doświadczonych kolegów daje mi szansę na znalezienie pracy w designie i reklamie.
Studia można połączyć z pracą, tak samo z praktyką i uczelnia daje dużo miejsca dla aktywności studenckiej.
Lubię pracować z ludźmi, dlatego zostałam wybrana jako przewodnicząca studenckiej organizacji AIS. Dla mnie to jest dobra praktyka jako przyszłego menedżera.